Ja sobie kiedyś wszedłem do kościoła na pierwszej parafii w Żyrardowie. Wszedłem w ciągu dnia, między mszami, cisza. Schowałem się za filar w klęczniku i modlę się w ciszy. Wchodzą dwie dziewczynki, wyglądały na trzecią klasę. Z tornistrami po szkole wchodzą do kościoła, kościół był cały dzień otwarty. Klękają przed ołtarzem i głośno się modlą. Więc ja, one mnie nie widziały, ale ja musiałem tego słuchać, bo one głośno mówiły. I na końcu z modlitwy wynikało, że się pokłóciły z koleżanką. I na koniec jedna z nich powiedziała tak: i jeszcze cię, Panie Boże, prosimy, żeby się z nią nikt nie chciał bawić. Pokłóciły się z koleżanką i przyszły się pomodlić, żeby, żeby tamtej koleżance coś złego, albo żeby się chociaż nikt z nią nie chciał bawić, żeby jej było przykro.
Pół biedy, że to dzieciaki, co?
Tak, ale sposób myślenia, to jest, to jest zła modlitwa o, o, o coś złego dla kogoś.